Ani po, w Ani spodobało mi się i nadal mi się podoba to, że jest bardzo dobrą osobą dla, dla całego otoczenia. Myśli zawsze o wszystkich, o sobie na samym końcu. To jest bardzo delikatna, taka po prostu kochana Ania moja.
No i przede wszystkim to, że jest taki dobry dla mnie. <laughs> Kochany i, i zawsze mogę na nim polegać. No, czekam najbardziej na moment ślubu. <laughs> Jak sobie włożymy swoje przysięgi. To jest takie wzruszające. <laughs>
Moment, na który bardziej czekam, no to zdecydowanie ta przysięga składana w kościele. To jest ten moment. Ale nie dlatego, że, że nie powtórzyliśmy słów, tylko dlatego, że to jest przełomowy moment, który, który zapamiętam do końca życia. No i to jest sedno jakby całej dzisiejszej imprezy, prawda?
I heard about you long before we met. You're winsome and you're young, at least that's what they said. Underneath your glitter and your gold, you can't deny the fact that you are growing old. You have a thousand eyes that never fall asleep. Someday I will leave you when I've had enough of your beauty.
I jeszcze raz, dziewczyny.
Krótko, za ostatnie minuty wolności.
Had another cigarette. Nothing could prepare me for your style. The way your laughter seemed to go for miles and miles.
Ja, Maciej, biorę ciebie, Anno, za żonę i ślubuję ci miłość, wierność
Ja, Anna, biorę ciebie, Macieju, za męża i ślubuję ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską
oraz że cię nie opuszczę aż do śmierci.
oraz że cię nie opuszczę aż do śmierci.
<laughs> Ania to jest taki aniołek. I potem ja. Le, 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 le.
Ja Maciek!
<laughs>
Słuchajcie, kochani, jako pierwsza dama Słopnic chciałabym wam życzyć, żebyście się tak szanowali, jak ja się szanuję. Żeby cię Maciek kochał tak, jak kocha Astrę. Czyli nie zmienia. A wypadałoby zmienić dwadzieścia lat temu.
Running that shit, man. Running that shit last night. Running that shit, man. Running that shit last night. Running that shit, man. Running that shit last night. Running that shit, man. Running that shit last night. Running that shit, man. Running that shit last night. Running that shit, man. Running that shit last night. Running that shit, man. Running that, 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 running that shit, man. Running that shit. Running that. Running that shit, running that, running that. Running that shit, running that. Running that shit, running that shit, running that shit, running that shit, running that.